Widzicie, noga dalej jest opuchnięta. Muszę go odgonić, bo mi zaraz choinkę zje i tyle będzie. Dzisiaj już na kantarku. Chyba czytała komentarze, że tak nie wolno.
Ma i dzisiaj jak poszedł na pastwisko, to chciała mi kopnąć. Jeszcze raz, Santi, ruszamy kłusem. Dzisiaj tak luźniutko, jutro może poćwiczymy też z Santaną.
Patrzcie, co ona tutaj ma. Rzepy, rzepy, rzepy. Siemaneczko, moi drodzy. W następnym odcinku, kręconym w ten sam dzień, vlog. Co się tu dzieje, wam powiem. Patrzcie dookoła, patrzcie dookoła. Kogo my tutaj mamy? No mamy tutaj małego kucyczka. Tego misia bebechowatego. Dobra, chwila przerwy. Dobra, robimy update. Koniki uciekają. Ten <clears throat> maluszek co robi? Popatrzmy na jego nogę. Patrzcie. Jaki ty jesteś, szafirol. Duży koń. O, fajnie, żeś tu wszedł. Czekaj, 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 szafirek. Widzicie, noga dalej jest opuchnięta. Można porównać sobie to z tą drugą nogą. Szafir trochę wyrośnięty. Co wam chcę? A, chyba wam nie pokażę, bo... No co? Muszę go odgonić, bo mi zaraz choinkę zje i tyle będzie. No, co robisz? Tak nie wolno. Choinkę chciał zjeść, no. Co to ma być? Uciekaj. Mama się tam stresuje. Mało co widać, jak jest tak pod ten. Nie wolno zjadać nam choinek. Jak widzicie, Natalia tam dalej lonżuje sobie konika. Zobaczymy, co Szafir zrobi. Pewnie zaraz pójdzie znowu na ten. No, dobra, ja muszę tylko ciach i ciach i lecimy, dobra. Pójdziemy nakręcić, jak Natalia sobie lonżuje Santanę. Ponagrywamy to wszystko. Dzisiaj już na kantarku. Chyba czytała komentarze, że tak nie wolno. Albo raczej nie czytała. <laughs> Ale po prostu nie chciała się ubierać u głowia. <clears throat> A, bo mówię, że tu byłaś hejtowana ostatnio, że lążujesz na ogłowiu konia. Natalia mówi, że robi co chce, że to jej konie i nikt jej nie będzie rządził.
No to jak ta osoba sobie tak napisała, to niech sobie przyjdzie wlążować Basia albo Barbie na kantarze.
No.
Albo księciunia.
Tak, konie po prostu
Niech się może wtedy ze mną kłócić, jak da radę.
baty dalej leżą, nieposprzątane. I co Natalia robiłaś? Co robisz z Santaną? Opowiadaj, co ma, jaki jest plan na dziś?
Na dziś na razie rozgrzewka.
No.
Bo konie nie chodzą dużo, to trzeba trochę dłużej rozgrzewać. A później wepniemy sobie ją, żeby wzmacniać plecy.
Santi zadowolona, że poszła.
Nawet tak, ale trzeba oddzielić szafirkę od niej, bo zaczyna nam tu Santi za bardzo za nim tęsknić, jak go nie ma. I dzisiaj jak pobiegł na pastwisko, to chciała mi kopnąć, rozumiesz?
No, to widzisz. Zdenerwowała się.
Zdenerwowała się, no.
Czyli
Ja też się zdenerwowałam.
<clears throat> koniec rozczulania tego. Pas do lonżowania jest superowy. Taki o. Połączony z pasem do woltyżerki, ale ma to co trzeba. Dobra, moi drodzy, ja niestety idę, bo muszę księciunia chyba załatwić. Natalii może przedamy kamerkę i sobie założy na głowę i
Mhm.
kameruję. A ja wezmę bacika stąd.
Dobrze. Ale już mi włączyłeś nagrywanie?
Tak, już się nagrywam.
Okej. No to co, Santi? My sobie rozstępowałyśmy się, rozkusowałyśmy. W zasadzie był galop tylko na jedną nogę. Teraz zmieniliśmy kierunek, więc zaraz będzie galop na drugą. Korzystamy z tego, że podłoże jest spoko, bo jest trochę zamarznięte, ale trochę rozmoknięte, więc jest w zasadzie miękko, ale nie ma jakiegoś tam okropnego błota. Nawet w niektórych miejscach to jest tak nawet spoko. Już dawno nie pamiętam takiego podłoża. Pamiętam, że raz też właśnie w styczniu była taka pogoda jak w tym roku, że normalnie mam zdjęcia w bluzie. No i jak widzicie, Santi tu się cały czas nam rży do źrebaka, bo się stresuje, ale już jest to, że są nieoddzieleni i jeszcze za bardzo się przywiązują teraz z sobą i trzeba ich już rozdzielać, bo później będzie ogromny problem. To jak na wakacjach czy coś, Santi bez problemu szła i nie przejmowała się zbytnio źrebakiem, to teraz ostatnio w terenie też już bardzo było rżenia. Ten źrebak też przychodzi z pastwiska, a no tego wcześniej nie robił, nie? Dobra, Santi, ruszamy kusem.
Pamiętajcie, że jak lonżujecie konia, to jedną ręką powinniśmy nadawać kierunek. Ona powinna być trochę wysunięta do przodu, a batem powinniśmy zamykać zad. W sensie, bo bat powinien być zawsze za zadem. Pamiętajcie, że tak jak my ćwiczymy, to rozgrzewka jest bardzo ważna. Tak samo u konia. Trzeba ją dopasowywać zawsze. Czy koń stoi w boksie, czy koń biega po pastwisku, czy koń regularnie trenuje, jest w treningu, czy dopiero wznawiamy, na przykład jak my po zimie. Jest dużo czynników. My dopiero zaczynamy po zimie, tak naprawdę to jest taka pierwsza z lonży dłuższych. Bo tak, to konie chodziły, ale to bardziej dziewczyny z nimi się tam bawiły, bardziej dziewczyny się uczą lonżować, niż te konie pracują na tej lonży. To Santi. Galop. Hop. Hop. Jak widzicie, ja używam pomocy głosowej oraz bacika. Cały czas smokam, żeby ją utrzymać w odpowiednim tempie. Czasu do czasu bacikiem tam machnę za zadem, ale też nie za dużo, bo wiadomo, co za dużo to niezdrowo. Koń też hop, przestanie na to reagować. Lecimy po miarę dużym kole, chociaż to nie jest takie duże kółko. Wiadomo, czym większy koń, tym większe kółko. Małe kółko też nie jest dobre, bo przesila wewnętrzne nogi. A mnie denerwuje kantar, że nam spada tak daleko. Okej, Santi, do kusika. Pamiętajcie, że jak chcecie konia zwolnić, to spokojny wstępem. Wstępem rozciągamy głos. A jak chcemy, żeby koń przyspieszył, to mówimy energicznie, ponieważ konie reagują najbardziej na tonację naszego głosu. Obserwujcie jego uszy. Jedno ucho powinno być skierowane do was, jak mówicie, tak jak Santana teraz. O, teraz już ma mnie w nosie i patrzy się, co się dzieje z jej z szafirkiem. Ale jedno ucho powinno być w stronę otoczenia, a drugie w stronę nas, jeżeli mówimy.
Pamiętajcie, że jak lonżujecie konia, to żeby nie patrzeć się w telefon, szukać jakiejś tam muzyki czy czegoś, tylko się przez te, nie wiem, pół godzinę, jak lonżujecie, się skupić na tym koniu. Ja dopiero z 15 minut tak ją kusuję, galopuję, więc jeszcze chwilka. O, Mikołaj tam tareczkę prowadzi. Może jej wyciągnie rzepy z grzywy, bo Tarunia jako jedyny koń ma rzepy. Nie wiem dlaczego. Dobra, no to co? Jeszcze raz, Santi, ruszamy kusem. Dzisiaj tak luźniutko. Jutro może poćwiczymy też z Santaną. Ale jutro może przez jakieś drążki. A dzisiaj tak na razie na rozruch. Mam wrażenie, że Santana jest zadowolona. <laughs> Wraca do kondycji na pewno, bo jak urodziła źrebaka i się ją lonżowało, to szła o 3 razy wolniej. A teraz jak się jej powie, że ma iść szybciej, to dodaje tego kroku. Popatrzcie. Lecimy wyciągniętym. O, teraz ładnie. Okej, zrobimy parę kółeczek galopem jeszcze. Hop. Dalej. Żwawiej. Okej, do kłusa. Okej, do stępa. Kółeczko stępem. Zmienimy kierunek. I może wepniemy wypinacze. Tylko nie wiem, kto ostatnio chodził w tym pasie, bo to różnie u nas bywa. Mamy w zasadzie jeden pas. Bo zazwyczaj to i tak ja lonżuję albo Mikołaj na takim urządzeniach, więc nam więcej jakoś pasów nie jest potrzebne. Ewentualnie jeszcze mamy taką gumę, ale ja jej nie lubię. No ale czasami się ją zakłada, ale ona się przesuwa, jest taka mało praktyczna.
Dobra, Santi, stój. Pr, pr. O, ubrudziłam lążę. Dobra, chcecie zmienić kierunek, to robicie tak. Bacikiem. I bacik za, tylko ja chciałam to zrobić kulturalnie, żeby ląża mi w błoto się nie utopiła. W lato jak jest sucho, to jest łatwiej. Bo... A, miałam ci wpiąć Santi wypinacze. No to stój. Ciekawe, czy mi się uda na kantarze, bo w zasadzie zazwyczaj jak jestem na wypinaczach, to jestem na ogłowiu. O Jezu, ale mnie razi światło. O, czekaj, Santana. O, bo muszę zobaczyć, kto ostatni w tym czymś chodził. I chodziło coś. Ciekawe, czy mi wejdzie w ten kantar. Oho. Zobaczymy w ogóle, jak to wygląda. O, źle są. Czy to działa w ogóle na ciebie? Czy się będziesz nam cofać? Och. Zobaczymy. Musi nam przejść parę kroczków. Zobaczymy, czy jej to pomaga, czy się usztywnia, czy będzie nam schodzić z głową. Pamiętajcie, że nie każdy patent podchodzi koniowi. I czasami od takiego pozytywnego efektu się robi na odwrót, tak jak teraz. Koń ma iść w takim półłuku, powinien podstawiać pod siebie zad, głowę mieć prostopadle do ziemi. No Santi delikatnie ma za bardzo. Może jej poluzuje dziurkę. Powinno jej to pomóc. Poluzujemy dziureczkę. No stój, Santana. Tu było, to tu podepniemy. W gruncie rzeczy ważne jest, żeby testować te patenty i dobierać je pod konia. Tak jak my, nie wszyscy lubią chodzić na siłownię i sobie ćwiczyć. Jedni wolą jedne ćwiczenia, drudzy drugie. Tak samo konie nie wszystko lubią, co my im tam wymyślimy. O.
Pamiętajcie, że krok wtedy powinien być energiczny. Do przodu będzie im łatwiej. Dalej. Mikołaj tam sobie rozplątuje w tarunie. Dobra, no to co, testujemy w kusie. Santi, kus. Kusem. No w zasadzie na tej ląży to nic się nie dzieje, bo Santana ładnie chodzi na lążach. Więc o, teraz się nam usztywnia, to nie jest dobrze. Pamiętajcie, że koń najbardziej wam nabuduje plecy w stępie albo w galopie. W kusie to jest mało efektywne, więc kusa to w zasadzie tak za dużo nie będziemy robić. Hop. O, teraz jest za luźno na galop. W ogóle nam nie działa ten urządzenie. Prr. Stępem. Prrr. No, ale teraz ładnie. Tak powinna iść cały czas Santi. Tylko troszkę energiczniej. I starać się podnosić brzuch do góry. Dobra, ja się chyba rozłączam, bo to tak was będzie nudzić za bardzo. Też nie wiem, o czym z wami tu mówić. Też bym wolała troszkę się skupić na pracy z Santi.
Bo jak ściągniemy czaprak, to zobaczycie, że Santana nie ma mięśni praktycznie na plecach wyrobionych. Co później, jak koń już chodzi więcej pod siodłem, no to jest problem, bo mięśnie powinny chronić kręgosłup konia przed siodłem. Tak jakby. Powinny dźwigać cały ten kręgosłup, siodło, całe jeźdźca. Tego korzystamy z okazji, że jeżeli nie mamy jazd, to żeby te konie właśnie nadbudowywać. Dobra, ja się żegnam. MIKOŁAJ tam nadal walczy z tarką i z rzepami. Więc to, do zobaczenia w następnym odcinku.
Patrzcie, co ona tutaj ma. Rzepy, rzepy, rzepy. Dlatego my, żeby zadanie było wykonane w miarę dobrze, wchodzimy tu, żeby mnie ręce nie bolały po chwili. Staram się jej to rozpleć. Już jestem w połowie. Szafir Beksa. Kotarka, ty nie możesz się tak ruszać cały czas. Ech. Więc musimy zrobić to tak. Krótko, krótko zawiązać, żeby mi się nie ruszała i mnie nie zrzucała ciągle z tego. Układamy. I co? Robota wygląda tak, że sobie wyciągamy kawałeczek po kawałeczku, powolutku rzepy. Piszcie w komentarzach, czy lubicie, jak jest koń tak zarzepowany. Czy tego nie lubicie może? Bo no, ja osobiście tego nie lubię. Tarka nawet jest spokojna przy tych zabiegach. Na początku trzeba z grubsza trzeba rozwalić takiego kołtuna. O, widzicie? Na początku się tak z grubsza rozwala. Kołtuna się rozwala tak o. A później się dopiero to jakoś tam ten grzywkę już jej rozczesałem. Zaraz weźmiemy grzebykiem to wszystko poprawimy. Natalia tam lonżę prowadzi. Ciekawe, czy cokolwiek widać. Szafir Beksa. Trzeba go rozdzielić. Tak jak mówiłem tam na filmikach, będę się powoli zabierał za robienie tych boksów szafirowych gdzieś na... Może w tym tygodniu bym zaczął, jakbym jutro zaczął. Zobaczę, jak tam z czasem będziemy stać. Ale możliwe, że jutro w takim razie od rana będzie start boksów. A co?
Na razie ja się z wami żegnam. Natalia lonżuje. Wyczyszczę sobie tareczkę i to będzie to wszystko chyba na dziś w tym odcinku. Dziękuję bardzo i elo. Finalny utarki. Wygląda to w ten sposób, że no moim zdaniem no rozczesaliśmy ogonek. Możecie porównać, jaki był wcześniej, jaki jest teraz. Superowy. No ale ogólnie jest cała brudna, więc trzeba ją szczotką jeszcze przeszczotkować. Ale najważniejszy ogon zarobiony.